Siema widzowie, z tej strony Naxos i witam was już w drugim odcinku z Martwych Szyn. Eee, w dzisiejszym odcinku nie grałem od ostatniego czasu, jak widzicie, bo nie miałem za bardzo czasu, ale dzisiaj znowu ruszamy na pustkowia, na dziki zachód i zobaczymy, jakie będziemy mieć przygody. To lecimy. Dobra widzowie, już jesteśmy. I niestety dzisiaj jestem sam, nikt się do mnie nie dołączył. Może nam się uda dzisiaj e, dojść do końca. Jak widzieliście, ostatnio były lekkie problemy, ale dzisiaj już powinno być lepiej. Dobra, musimy tak. Kupujemy rewolwer, ten co zawsze. Wow. Pyk. W ogóle e, zmniejszyłem, znaczy zmieniłem trochę ustawienia teraz programu do nagrywania. I sprawdzimy, bo zastanawiam się, bo na niektórych filmach takie były, takie było dziwne rozpikselizowanie w Robloxie. I zastanawiam się właśnie, czy to było od tego, że mam ustawione w Robloxie, że mam, e, zaraz wam pokażę, że mam po prostu dwieście czterdzieści klatek na sekundę i po prostu program do nagrywania tego e, nie potrafi jakby tych klatek przekazać potem. E, I jest właśnie takie dziwne, dziwne takie rozpikselizowanie, nie wiem, czy to widzieliście widzowie, ale ja to widziałem właśnie, było takie dziwne rozpikselizowanie i Tymek pisał ostatnio pod filmem, właśnie do niego dzisiaj nagrywam, bo miałem inny pomysł, ale akurat prosił o Dead Rails, to grałem w Dead Rails, yy, że tam nie było dźwięku pod koniec i rzeczywiście coś, nie wiem, coś, coś nie tak było z tym, z programem nagrywania dzisiaj. Staram się, żeby był dźwięk, ale dzięki, dzięki za wszystkie komentarze widzowie i za lajki, jednak dla nie, was nic to nie kosztuje, a jednak pomaga to w rozwoju kanału, więc jak macie chwilę, to byłbym wdzięczny za każde wsparcie. Co jest? Powiem wam, że to się tak wydaje, ale jednak ee, takie nagrywanie filmów, potem montowanie, bo wiadomo, nie mam montażysty samemu, to kurczę, strasznie dużo schodzi. Czy takie filmy akurat z gier, to na nie aż tak, tak dużo czasu nie schodzi. Eee, tylko właśnie bardziej jakieś takie filmy, nie wiem. Jakieś takie, jakieś takie z fabułą, wiecie, o co chodzi widzowie. Eee, dzisiaj też bym chciał live'a odpalić, zobaczymy, bo chciałem zbudować taką społeczność. Ej, patrzcie, co to jest? Jakiś wilkołak. Co jest? Ty, ja mu nic nie zadaję. What the freak? Czekajcie, widzę, bo tu jest coś... O, fuck! Oh. Dobra, ale nawet dobrze, dobrze się stało. Patrzcie, zabiję go łopatą.
Mam nadzieję, że on, mam nadzieję, że on coś będzie warty, widzowie. Ale szczerze, bo ja wiem, że są wilkołaki w tej grze, ale nie losowo w czasie dnia. Tylko one są chyba jak jest ten taki Blood Moon. Nie mogę go schować do sakwy? O, jest. Widzę, wylecimy. Ale kurde, zdziwiłem się. Możecie pisać w komentarzach, o co chodzi, czy tak się losowo respią te wilkołaki, czy to był jakiś bug. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, lecimy. Pokażę wam też, widzowie, dzisiaj, jak te bondy zdobyć, bo ostatnio się niestety nie udało. Może dzisiaj się uda dojść. Jak chcecie, to możecie wbijać dzisiaj na, na streama. Nie wiem, o który ten odcinek wrzucę, ale tak planuję zrobić yy, transmisję o dwudziestej drugiej. Jeszcze zobaczę, o której się uda. To jest tfu, o dwudziestej. I tak, nie wiem, do dwudziestej pierwszej, może do drugiej, bo powiem wam, że ostatnio kompletnie nie mam czasu na nagrywki. W sensie chciałem bardzo ten kanał rozwijać, dlatego dzisiaj też wchodzi odcinek, ale nie mam kompletnie czasu, bo albo jestem w pracy do siedemnastej, albo widzowie jestem yy, na studiach. Dzisiaj na przykład studia miałem od ósmej, od ósmej do trzynastej, potem miałem yy, nie, od ósmej do jedenastej trzydzieści, potem miałem, czekajcie, to jest jeszcze zombie. Potem miałem yy, półtorej godziny okienka i już czternastej do siedemnastej jeszcze miałem zajęcia. Powiem wam, że jestem tak zmęczony po tych studiach, że nie mam w ogóle siły na nic. Tego nawet nie wiem, czy będę ten dzisiaj odcinek montował, bo już naprawdę nie mam siły, ale chciałem już coś dla was nagrać. Czy po prostu go wrzucę już nawet bez montażu. Bierzemy wszystko. Te statuły się opłaca zbierać, także zbierajcie je, widzowie. Nagrałem też, nie wiem, czy widzieliście odcinek yy, o viralowych TikTokach i viralowych TikTokach i lifehackach do Brookhaven. Nie wiem, czy gracie w Brookhaven, widzowie, ale ale yy, ta gra jest popularna dosyć w Robloxie, także myślałem, że będzie fajnie, bo wiecie. Potem może będziemy sobie grać w jakieś takie gry niszowe, ale na razie postanowiłem, że trochę sobie gramy tych takich popularnych, żeby wiecie, żebym was też jakoś zainteresował, bo jak będę nagrywał jakieś takie w ogóle... Znaczy możecie pisać w komentarzach, czy byście chcieli na przykład serię z jakichś takich gier, żebym nas znajdował jakieś takie perełki. Też bym chciał shortsy zacząć robić, ale to też strasznie długo trwa, tworzenie tych shortsów. W sensie więcej zajmuje mi chyba, nie wiem, wymyślanie pomysłów na te filmy niż rzeczywiście ich robienie. Dobra. Lecimy, widzowie. Nie chcę też, żeby ten odcinek za długo trwał, bo na przykład ten odcinek, co ostatnio wrzuciłem z Dead Rails, tam miałem, nie wiem, godzinę materiału i musiałem to wszystko wycinać, bo tam takie były różne, w sensie może nie godzinę, ale tam trochę było tego materiału i musiałem dużo przycinać. Dlatego teraz się postaram też szybciej to zrobić. O, mamy tutaj tego kowboja. O kurczę.
Ale jak oglądaliście ostatni odcinek, widzowie, na przykład Tymek, yy, ty oglądałeś, pewnie też to będziesz oglądał. Także cię pozdrawiam, ale jak... Yy, czekajcie. Widzieliście, jak te zombiaki po prostu, nie wiem. Ała! Zabiłem je na hita. A nie, to byli ci kowboje, co nie? Patrzcie, nie mogę go uderzyć. Dobra, noc się robi. Musimy szybko się zawinąć, mamy szable. Eee, mamy bardzo wartościowe te posągi. Szybko musimy dojść do pociągu, bo będziemy mieli problem, widzowie. Dobra. Jak już wejdziemy do pociągu, to już tam sobie radę. Nie wiem, ile mam benzyny, w sensie węgla. W naszym baku jest, nie wiem. Mam bardzo fajny pomysł na odcinek z zagranicy. Yy, pomysł znalazłem na taką straszną grę w Robloxie z nitajemniczym dźwiękiem. Chcę o tym nagrać, ale <clears throat> ale właśnie, że Tymon poprosił o ten, yy, żebyśmy zagrali Dead Rails, to dzisiaj jest odcinek z Dead Rails. Może jeszcze się uda, żebym zrobił ten z tego. Bo ja też, widzowie, robię gry w Roblox i staram się jakby to połączyć, żeby dla was nagrywać i... Ale fajny dźwięk ma ten miecz. I... To jest jakaś chatka, ale nie będziemy iść, bo mam low H P. Żeby połączyć dla was nagrywanie i granie i jeszcze, żeby tworzyć te gry. Ciężko, ciężko wam powiem to wszystko połączyć. Jakiś taki dźwięk się włączył dziwny. Bo chyba do miasta wjeżdżamy, co? Nie wiem, o co chodzi. Czemu się włączył dźwięk? Jakby nas zombiaki atakowały. Dobra. Już się, widzowie, zbliżamy powolutku do miasta. Aha, bo mi się benzyna skończyła. Nieciekawie, nieciekawie. No już trzecia. Będzie dzień. Yy, boję się z sakwy wyrzucać rzeczy. Bo nie wiem. Bo nie wiem. O, patrzcie, zombiaki mam. Bo nie wiem, widzowie, czy to nie będzie na przykład coś wartościowego. Ała! Co jest? Ale się przestraszyłem. Nie wiem, skąd dostałem. Na dach się nam spinają zombiaki. Mm. One chyba znikają potem, co nie? Jak się robi dzień. Dobra. A powiem, że ta gra jest straszna momentami. Eee. Dobra, widzowie. Czekajcie, już się robi dzień. Wyjdziemy. Tu już chyba nie ma tych zombiaków. Poznikały. Sprawdzimy, co tu mamy. O, czekajcie, to jest bounty? Nie. Sprawdzajcie czasami, czy na przykład jest bounty za, za, dane, za danego zombiaka, czy tam na przykład za tego wilkołaka. Widzicie? Valuable. Można go sprzedać. Mamy statuły same. Dobra. Yy, musimy iść po paliwo do tego miasta. Musimy zabić parę zombiaków. Też mamy. Tylko mam bardzo mało H P, muszę iść do medyka, widzowie.
Czekajcie, tu chyba zombiak idzie na nas. No już to nie był ten szybki. O kur... O, się przestraszyłem. No mówię wam, widzowie, to jest... To jest mocne. Dobra, no to już mamy trochę paliwa. Tu zombiak się zbugował, widzę. Wchodzi w ścianę. Boję się tych szybkich, dlatego bo będę się rozglądał. Czy tu nic nie widać, czy idą jakieś szybkie. Dobra, mamy tu dużo paliwa z nich. A co jest lepsze? Tomahawk? Chyba Tomahawk jest lepszy. Junk, junk. Value Apple. To jest bank, widzowie. Dwa banki mamy. Dwa banki i zero medyka. Medyk by się bardzo przydał, wam powiem. Tu też mam zombiaki naokoło chatki, które zaraz będę próbował mnie zabić. Pewnie te szybkie zombiaki, co? No idzie szybki. O kurde, zginiemy chyba, widzowie. Ta, po nas. Chyba, że uda mi się z tego wyjść, czekajcie. On zginął? Dobra. Mam jeden H P, widzowie. Mam trzy naboje. No, uciekamy. Przecież poszedłem do szeryfa, widzowie. Czy to są szybkie zombiaki, czy wolne? Kurde, shotgun shells, widzowie. Turret ammo. Dobra, widzowie, i teraz mamy moment krytyczny. Mam bardzo mało H P. Zombiaki się bugują w ścianie. Nie wiem, gdzie one poszły. Oła, fuck. O kurde! O, dobra, widzowie. Nie! Nie, nie. Czekajcie. Dobra, widzowie, gdzie ten banknot? Dobra, widzowie, widzowie, idziemy do banku. Liczymy, że to jest ten bank. Tylko najgorsze, wiecie co? Tu może być w środku być zombie. Musimy uważać. Dobra. Wpisujemy kod. sześć. Kurde, źle wpisałem. Ostatnio w ogóle na filmie cały, cały źle kod wpisałem. Muszę teraz uważać. sześć. jeden. cztery, cztery, trzy. cztery, cztery, trzy. I teraz od razu uciekamy do tyłu.
Kurde, nie mogę tego... To nie tu, czyli do tamtego ba- banku. No dobrze wpisałem, sześć jeden cztery cztery trzy, widzowie, widzicie. Jesteście świadkami. O, mamy tego. Yy, weźmiemy to. Fuck! Nie! Dobra. Kurde, jesteśmy... O, drut kolczasty. Dobra, widzowie, możemy teraz zginąć. Jak zginiemy, to nie wiem, czy będzie powtórka. Ale uda nam się w końcu dojść dalej niż sto metrów. sześć, jeden, cztery, cztery i tu będzie zombie, patrzcie, giniemy. Dobra, nie ma zombiaka. Ale też... Dobra, musimy się cofnąć, widzowie. Mam tu dużo rzeczy. Już powiem wam, że nie ma tragedii, szczerze. Bo... Dobra, to sobie tu postawimy. Dobra, pamiętajcie, żeby to zamontować. Yy... Dobra. Co się stało? A, wywaliło mi wszystkie rzeczy w kosmos. No widzicie, to jest właśnie taka gra bezsensowna. Dobra. Wzięło mi wszystko, wywaliło w kosmos. Ty, w ogóle tam... Zobaczcie, widzowie. W oddali jest jakaś taka farma. Czy mi się wydaje. Krucyfiks też byśmy mogli, widzowie, wziąć. Bo nam się przyda. W sensie dużo jest za niego hajsu. Dobra, widzowie, robimy misję jeszcze, żeby pójść po krucyfiks. Albo spróbujemy drugi bank obrobić. Ale jak widzieliście, tutaj mieliśmy ten. Akurat ten bank był słaby. Mało tu jest rzeczy wartościowych. Ale normalnie mamy dużo bondsów, czyli tej takiej waluty w grze. Noc się robi. No, dobra, widzowie. Będziemy strzelać do zombiaków. Ale jesteśmy zbugowani. Dobra, trudno. Nie mam paliwa i tak. Musimy czekać, widzowie. Dobra, to ja przeczekam tą noc. Jak się coś będzie działo ciekawego, to do was wrócę i robimy cięcie. Dobra, widzowie. Już mamy dzień. Chyba poznikały. Mogę się ruszyć. Dobra, widzowie, musimy teraz znowu wszystko tu zamontować, żeby nam nie powpadało. Dobra, cały czas ta muzyka. Dobra. Montujemy wszystko, żeby nam nie pospadało. A to już było zamontowane, dobra. Tu też. Tu sztabka też. Dobra, coś tu jeszcze mamy? Ty, tam wypada nam ta. Ja muszę pozbierać zombiaki. Patrzcie. Trzeba się nimi zająć, widzowie. Wow, on mnie z kilometra w ogóle zaatakował. No nie wiem, co jest lepsze. Czy Cavalry Sword, czy... Cavalry Sword ma chyba większy zasięg. Weźmiemy je. Przydadzą nam się. Musimy, widzowie, sobie paliwko uzupełnić, bo nie... Nie dojedziemy, dobra. Musimy bankiera drugiego znaleźć. O, tu jest, patrzcie. Z tym cylindrem. Dobra, widzowie. Oj.
Dobra, mocna klepa. Dobra, i mamy banknot. O, i muzyczka się skończyła strasznie. sześć, sześć, trzy, jeden, pięć. sześć, sześć, trzy, jeden, pięć. Dobra. Dobra. A co było?